Witam w Tokio. Widzowie chcieli nową mapę w naszym G T A, więc przeleciałem ponad osiem tysięcy kilometrów, by nagrać odcinek w największym mieście na świecie. Pokażę wam, jak jeździ się rowerem po Tokio, gdzie rower jest bardzo popularnym środkiem transportu. Jednak mówienie, że Japończycy są wielkimi fanami rowerów, jest nadinterpretacją. To tak jakby powiedzieć, że Polacy są wielkimi fanami odkurzaczy, ponieważ każdy ma jeden w domu. Japończycy używają rowerów, bo są praktyczne, ale nie ma tu zbyt bogatej infrastruktury rowerowej. Drogi rowerowe są rzadkością, kierowcy wyprzedzają na grubość lakieru. Dodatkowo zasady parkowania są bardzo restrykcyjne, nie tylko dla samochodów,
Ziomek dostaje mandat za to, że brakuje mu centymetrów.
ale również dla rowerów.
Tutaj są dokładnie ceny nielegalnego parkowania rowerów. trzy tysiące jenów for bicycle, czyli jakieś siedemdziesiąt pięć złotych za nielegalne parkowanie roweru.
Dlatego przed wynajęciem roweru postanowiłem udać się do Muzeum Departamentu Policji Tokio, by poznać lokalne przepisy. Spoileruję, że i tak skończyłem na posterunku policji, jednak nie groziło mi żadne tarapaty, raczej to ja pomagałem utrzymać bezpieczeństwo futrzastych mieszkańców Tokio.
To jest Tokio, a zapamiętałem je jako trochę większe. O nie! Bagiety przyjechały. W ogóle czemu twarze są tak dziwne? <laughs> Najniebezpieczniejsze miasto na świecie. O patrz, tutaj wziął i ukradł rower.
Jezu, ale faktycznie dziwne, dziwne twarze.
Nie pojechał, do bramy się nie znalazł. O, patrz, patrz, mi się dobrze.
Maciek w naturalnym środowisku.
Nawet w kursie na prawo jazdy są ciężarówki zaparkowane na ścieżkach rowerowych. Co on pokazuje? A to chyba młody Elon Musk. <laughs> Dobrze.
Zobacz.
Jakim cudem ci ciągle rozjeżdżają jacyś ludzie w samochodach? A to nawet nie jest twoja wina, oni wyjeżdżają do ciebie od tyłu. Chociaż nie no, to akurat bo wyjechałeś tak. O patrz, jest powtórka. Boże. Tomasz Hajto Memory.
Spójrz, jaki giant. Wygląda dość tandetnie, ale hej, jak się nie ma, co się lubi, to się robi wheelie na tym, czy co się ma. Ponieważ to jest państwo, w którym jeździ się lewą stroną, to hamulce są tak jak na brytyjskich czy hinduskich rowerach. Prawej masz hamulec przedni. O matko. O, o. <laughs> To prawie jak w Warszawie. Tu pan też przychodzi prawie jak w Warszawie. <laughs> Nie ma jak w domu, widzicie, po co siedzieć trzynaście godzin w samolocie, skoro czujesz się tak samo. W Tokio są rowery miejskie. Tokio jeden, Poznań zero. Jednak żeby je wynająć, trzeba mieć japoński numer telefonu. Dlatego łatwiej mi było wynająć taki rower, plus nie da się ukryć, że taki rower jest dużo wygodniejszy niż miejskie pancerne czołgi, które muszą znaleźć setki pijanych poznaniaków. Tu, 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 tu. Czy ja mogę skręcić w prawo? O matko! Tutaj nie ma ścieżek rowerowych, ale wszyscy jadą na tyle wolno, że, więc, że jeżdżenie nawet po tak szerokich drogach nie jest w żaden sposób stresujące. Mimo wszystko z przyzwyczajenia i mojego warszawskiego P T S D wolę zachowywać dość spory odstęp. O! The hell, to jest coś nowego. Pierwszy raz widzę ciężarówkę jakiejś europejskiej firmy kurierskiej. Zwykle są takie firmy kurierskie takim kotem, co niesie małego kota. Ale intensywnie jadę. <laughs> O kurczę. Czuję się jak w jakimś Tokio Drift. Tokio Wheelie. Tak powinno się nazywać gra wideo po jeżdżeniu rowerem po Tokio. To jest tak super miasto. Aż dziwię się, że tylko nieliczne gry i to zwykle takie niskobudżetowe dzieją się w tym mieście. Spójrzcie, jak to wszystko inaczej wygląda. Inaczej niż piętnasty raz jeździć samochodem po Los Angeles czy Nowym Jorku. To jest Apple Watch, który dostałem na urodziny. Zapewne nie wygląda wam na człowieka, który sam sobie by sobie kupił Apple Watcha, ale akurat po, podczas podróżowania jest bardzo wygodny, by sprawdzać G P S. Ubezpieczam tyły. Jakby co, zostanę rozjechany przez nową, nieznaną Toyotę, którą widzę pierwszy raz w życiu. Wezmę to na siebie. A pani... <laughs> Haha, dobra, do zobaczenia. O, tu w lewo muszę skręcić.
O, prawie wjechałem w taksówkę. Na szczęście mam O C już zawarte w wynajęciu auta. O, patrzcie, może w prawo można skręcać między dwudziestą a ósmą rano. Dobra, już się zgubiłem. O, tu jest jakaś ścieżka rowerowa. Dzisiaj po prawej jest ścieżka rowerowa. Zobaczymy, jak to wyglądają ścieżki rowerowe, ponieważ z mojego doświadczenia wiem, że one nie wyglądają zbyt rowerowo. To jest drugi kawałek chodnika. No, ale jest przejazd. Idealny czas, by sprawdzić Google Maps. A nie, dobrze jechałem. Przesadziłem. Dobra, jadę za tą Toyotą. A, tutaj ścieżka rowerowa po prostu wygląda jak pas po lewej stronie ulicy. Ale na nim też dość często stają samochody. Tu można skręcić w prawo. Dobra, skręcamy w prawo. O, ludzie nie blokują skrzyżowania. To coś nowego. I tu w prawo. Tu, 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 tu. Zakaz zawracania. Od siódmej do dwudziestej. A, niestety, środek poniedziałku. Te kwadratowe samochody to jest największa atrakcja w całej Japonii. Albo być może nawet w całej Azji. Byłem w salonie Nissana. Taki kwadratowy samochód, nowy z salonu, kosztuje pięćdziesiąt sześć tysięcy. I gdyby coś takiego sprzedawali w Polsce, to ja byłbym najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Też nie ma Toyoty, jest Crown. W sensie jest Toyota, ale jest też druga marka Crown. O, patrzcie, policja. Go, skręcamy w lewo. O, ciekawe, czy to mogę na jednym kole podjechać. Nie no, żartuję, to okaże się, że jakieś pięć milionów jenów kary. Matko, i znowu czerwone? Ja pierdzielę. Ziomek już wyczuwa, kiedy będzie zielone. Możesz się nauczyć tej umiejętności. Nigdy się do tego nie przyzwyczaję. O, spójrzcie na tego ziomeczka. A ten jaki ma śmieszny samochód. Yy, motocykl, taki Fiat Multipla. Ale szybko jadę, po lewej mamy policyjną ciężarówkę. Ale pancerny samochód. Volkswagen Beetle? Nie spodziewałem się, że zobaczę to tutaj. A chyba korki się porobiły. Po prawej jest ciężarówka, więc wolę przejechać tędy. Mam nadzieję, że to nie jest jakoś nielegalne w tym mieście. O, przyjemnie się jedzie po tych mniejszych uliczkach. Słuchajcie, jak bardzo wyróżnia się miasto. Posłuchajcie. Cisza. Niespotykane w największym mieście na świecie. O, a czy tu mogę zrobić wheelie? Nie. Tylko w którą stronę? To szczęście nie dostarczam tutaj pizzy. Matko, ale się zmęczyłem. Mogłem jednak wziąć szosę albo e-bike'a. To żaden wstyd, moi drodzy, w tym części świata. Żaden wstyd jeździć na e-bike. Patrzcie, D H L jeździ na niebieskich światłach. O, tu przeprowadzają ludzi. W ogóle Japonia jest taka, że tutaj są dodatkowe stanowiska dla ludzi, tylko żeby pomagać innym ludziom. Jak są roboty drogowe, to jest osoba, która przeprowadza ludzi przez roboty drogowe. Co jest dość sporym zaskoczeniem, biorąc pod uwagę, że w Polsce <laughs> roboty drogowe często bywają niezabezpieczone i trzeba przechodzić pod jakimiś kilkutonowymi maszynami. W końcu trochę cienia. Drzewa na ulicach, nie mówię o wielkich parkach, ale drzewa na ulicach nie są tak częstym widokiem w Japonii, przynajmniej w Tokio. O, zielone. Słuchajcie, to jest trzypasmowa, sześciopasmowa ulica. Jest tak cicha. W Warszawie Marszałkowska jest nie do zniesienia. No oczywiście w Warszawie są tramwaje, nawet bez tych tramwajów. Kilka decybeli ciszej od standardowych miejsc. O, pan tutaj skręca w lewo, to ja go wyprzedzę. O, spójrzcie, jaki słodki mikrobusik, prawie jak w Gdańsku. O, U P S, Boże, przyjechałem chyba do dzielnicy, która zajmuje się importem i eksportem, bo wcześniej widziałem tylko te firmy kurierskie kotami. I przede mną Japan Post. No matko, ale skrzyżowanie mi się trafiło świetnie. <laughs> Co teraz? O, ale szybko jadę. Ja hamuję. <laughs> Nieważne na całym świecie, typowy kierowca B M W i tak przejedzie. Teraz w lewo, jak na zawołanie zielone światło. A czemu oni nie jadą? Co się dzieje? Ojej.
Gdzie teraz? W lewo. Tutaj mamy znak stop. Dla niepoznaki znak stop wygląda jak znak ustąp pierwszeństwa. Jest taki specyficzny symbol, który oznacza stop. Jakby, <laughs> jakby nie mógłby być po prostu ośmiokąt. Wow, jaka fajna taksówka. I gdzie teraz muszę jechać? Widzicie, stoi sobie pan i po prostu macha latarką, żeby skręcić w lewo. W Warszawie normalnie byłby pachołek. Tutaj zatrudnili człowieka. Tu jest czerwony, ale widzę, że ludzie na rowerze nadal jadą. A tutaj mamy jazdę dla rowerów w dwóch kierunkach, co jest już standardem. W Warszawie jednak niektórzy kierowcy o kompletnie losowej marki, która ma ten sam stereotyp na całym świecie, nadal o tym nie wiedzą. O, a ciekawe co tu robią. Przepuszczają cały gruz przez tą cysternę. Chyba takiego wielkiego szejka mlecznego. O, uwaga, taksi. Taką ma śmieszne. A ten co, na czerwonym jedzie? Ciekawe, czy przynajmniej zjedzie. No zjedź. Ech, co za ludzie. O, jakie małe śmiecioreczki, jak w Barcelonie, ale słodkie. No ludzie czasami tak wybiegają jakby prosto pod koła. A te ciężarówki krzyczą, że jesteśmy w Azji. Spójrzcie na te wszystkie chromowane elementy. <laughs> Okej, parkowanie na ścieżkach rowerowych jest bardziej tutaj uciążliwe, częściej widziane niż w Warszawie. O matko, a to są tunele, to ja skręcę w prawo. Dobra, już wiem jak jechać. Jezu, jestem genialny. Ale ja sobie poradziłem z tym bardzo skomplikowanym krzyżowaniem jeszcze ruchem lewostronnym. I z Priusem na ogonie. Nie wiem, czy Prius w, w Tokio ma taki sam stereotyp jak w Warszawie. O, już dojeżdżamy do pierwszej atrakcji. Pół godziny zajęło przejechanie mi dziesięć kilometrów. Czy wszyscy jadą tak wolno? Uwaga. Ale faza. <laughs> Coś pięknego. Wow, ile reklam. To się nazywa, synu, kapitalizm. Tyle neonów świecących elementów na ścianach jak we Wrocławiu. Jest wielki kot. Tam jest wielki kot, ale nie chodzi mi o tego kota. <gasps> Spójrzcie, tam jest! O mój Boże, coś pięknego. Piumka sobie, oj, akurat wystaliśmy jak się przewrócił. Brat śpi na robocie. Dawaj. Free for first two hours. Wow, ale faza, płatne parkingi na rowery. Coś niesamowitego. Dobra, to chyba tak, wkładam w dwieście dwanaście. Eee, I co teraz? Excuse me, do you speak English? Can you help me with this? I put my bike in two one two and I don't know what to click now. If you don't know, yeah, it's okay.
<laughs> I still don't know.
Okay. Zaangażowałem do operacji parkowania roweru cztery osoby z trzech różnych krajów, ponieważ tamte dziewczyny były z Tajlandii. Tak nie udało nam się. Jeżeli odholują mi roweru, jeśli zaparkowałem jedno miejsce dalej. O matko. Dobra, jak, na jakie klatki muszę ustawić, żeby to wam ładnie pokazać? To jest pytanie, to jest zagadka z y, części fotografowania. Ale faza, łeb mu wystaje. Trochę zbyt polityczne, widzowie. Wygląda jak Weronik, ale Weronik nigdy by czegoś takiego nie powiedział, bo nie żyjesz, panie świeć nad jego duszą. Strong Zero. Ktoś na Twitterze napisał, żebym tego spróbował, ale mimo zero zero nie oznacza zero alkoholu, tylko zero kalorii, więc nie będę nagrywał filmu dziesięć dni w japońskim więzieniu za D U I. Też podobno jest jakiś alkohol, to wszystko jest alkohol, co ja tu robię? O matko, patrzcie. To są kanapki z jajkiem. Ja to jem codziennie na śniadanie, niezależnie czy jestem w Tokio, czy w Warszawie, jednak w Tokio te kanapki mają tak duży wybór. Nie wiem, ile mają kalorii. W Warszawie jedna kanapka, jedno opakowanie ma pięćset kalorii. Tu ma trochę mniej, więc trzeba najeść się więcej. Plus nie mają skórki. Chleb nie ma skórek. Zawsze jak to jem, wyobrażam sobie, że taka sto osiemdziesiąt centymetrowa Japońska mamusia mi odkraja te skórki. To moje soczki. Szukam takich, one są w zamrażarce. To jest moja mina, gdy nie ma soczków w siedem eleven, muszę iść do innego siedem eleven. Nie wiem, czy można nagrywać w dzielnicy Czerwonej Latarni, tak samo jak, tak jak nie można nagrywać w Amsterdamie, ale wolę nagrywać jako do, dowód, że szukam mojego soczka. Jak najszybciej stąd wyjść, zanim Wiktoria sprawdzi moją lokalizację na telefonie i powinno być tu, nie ma. Dobra, widzowie, wracam na rower. W zasadzie tak mógłbym nagrać, nazwać swój kanał. Zawsze jest ulga, gdy wracam gdzieś i widzę, że mój rower nadal stoi i nie został ukradziony. Że jak wygląda smoking area. O Boże, ile bym dał, żeby było coś takiego w Warszawie, żeby były takie komory gazowe. <laughs> Dobra, to może złe porównanie. Idziemy na Shibuya Crossing. O, spójrzcie, jaki dziwny samochód. Ciekawe, co to za serwis, służba. Dobra, jak teraz jechać? O kurde, widzowie, gdzie ja wjechałem? Mam nadzieję, że nie wyjadę teraz na jakąś autostradę międzyprefekturalną. A nie, o, jesteśmy w domu. U, jak to ładnie, patrzcie, jakieś wielkie smocze jajo. Coś ciekawego, wszyscy macie szczęście, że nie posiadam smoka. Jak budowa, generalnie w Tokio budynki buduje się dość często i często się zmienia te budynki. Tokio z pierwszego sezonu vloga Krzysztofa Gonciarza to już nie to samo Tokio dwa tysiące dwudziesty piąty. Kurczę, ten rower jest całkiem szybki. Spójrzcie, jak szybko jadę. Niepozorny, bo wygląda jak taki rower z komunii. Ale jak się rozpędzę, tylko żeby żadna ciężarówka mi nagle nie wyjechała. Proszę, aby teraz pociągi przejechały. Jest! Ale super. O Jezu. Hamulce są odwrotnie. O, siedem eleven. O, w końcu umierałem z głodu. Moje soczki ulubione, ale ten siedem eleven wygląda na olbrzymi. Rzeczy pokażę wam. Rzeczy, które jem na śniadanie, mianowicie kulki z ryżem. To jest coś, co chciałbym, żeby było w polskich żabkach, bo bym to jadł codziennie. Widzowie, bym nigdy nie schodził z masy. I jest jeszcze jedna rzecz, która przykuła moją uwagę, a mianowicie pojedyncze jajka, które pewnie służą do tego, żeby sobie dodać do ramenu takiej albo jakiejś innej zupki. Tak wygląda Google Maps w Japonii. No nic, pora jechać dalej. Kurczę, czy to jest to, co myślę? Spójrzcie, tam jest ta autonomiczna taksówka. O, myślałem, że to jest tylko w San Francisco, a tutaj mamy autonomiczną taksówkę. Ej, mo, ciekawe, czy to działa, jakbym to pobrał. A nie, jakiś facet siedzi za kierownicą. <laughs> Zmyłka! O, jaki ładny ogród na górze, ale coś ślicznego. Wygląda, jakby meteoryt uderzył w budynek i wyrósł z niego piękny ogród. A to co za dziwny samochód. Dzięki to jada. Przed chwilą mnie wyprzedził, tylko żeby nie spowolnić. Ciekawe, czy ten kierowca już dostaje białej gorączki od słuchania tej melodyjki w kółko i w kółko i w kółko. Wielka stacja metra, ja muszę przez nią skręcić w prawo. No matko, to będzie mi prześladować. Świetnie, wyobrażacie sobie tutaj warszawskiego taksówkarza, on by dostał białej gorączki. Co najmniej jedno miejsce w Warszawie, w którym mogłoby być takie przejście dla pieszych, ale niestety polskie przepisy nie przewidują rozwiązania, że ludzie mogliby przechodzić tak, jak im wygodnie. O, patrzcie, ale gang. O, <laughs> Minion, dokąd jedziesz? To też jest taka rzecz, która by wkurzyła warszawskich taksówkarzy. O Jezu, co druga ciężarówka ma taką melodyjkę, coś niesamowitego. Jedyne rzeczy, które przerywają ciszę tokijskich ulic. Tokijska Straż Miejska, coś niesamowitego. Uuu, patrzcie, jaki ładny samochód. O Jezu, jedyne, jedne z niewielu śmieci na ulicach Tokio. I brat ma kierownicę po złej stronie. Ta, lepiej nie korzystać ze ścieżek rowerowych, jak tu wszyscy parkują na nich albo skręcają w bramę. Lepiej jechać środkiem zewnętrznego pasa. O Jezu, jak ja stęskniłem się za takimi wąskimi kierownicami. Lexus L C pięćset.
O, Suzuki Jimny. Samochód, który można dostać w Europie, który jest najbliżej tym wszystkim japońskim pudełkowozom. Dobra, widzowie, robię to. <laughs> Robię to. G T A Tokio. <laughs> To byłaby najśmieszniejsza rzecz, jaką mógłbym zrobić w Tokio. Miłe przywitanie z policjantem, jednak kurczę, w życiu bym nie stanął tak na łuku drogi. Albo ten policjant był bardzo brawurowy, albo po prostu tu jest tak bezpiecznie.
Tutaj można kupić nie tylko schłodzone napoje, ale również ciepłe. Z czego ciepła jest najczęściej kawa czy zielona herbata. Zielona herbata z automatów w Japonii nie smakuje tak jak Arizona czy Lipton u nas w Europie. Jakbyśmy zrobili sobie zielonej herbaty, zapomnieli ją wypić i przez całą noc stygłaby nam na biurku. Lipton Milk Tea. I jestem bardzo ciekaw, jak to smakuje. Dawać mi resztę. Automat trzyma resztę aż do momentu wciśnięcia go, na wypadek jakbyśmy się skusili na jeszcze jeden napój. Sprawdźmy teraz, jak smakuje milk tea. O Boże, nie robiłem tego od stu lat, nie testowałem napoju. Być w Japonii i nie wypić lokalnej herbaty to jak być we Władysławowie i nie zjeść kremówek. Ojej, to jest faktycznie słodkie. Słodka herbata z mlekiem, z owocowym posmakiem. Niestety moje kubki smakowe są tak wypalone przez wczorajszy ostry ramen, że nie jestem w stanie zidentyfikować, jaki to owoc. Następnego dnia wróciłem do centrum rowerowego, ale tym razem wypożyczyłem rower szosowy w szybszym kolorze. Mimo wszystko nadal zamierzałem jeździć zgodnie ze stanowymi przepisami.
A, brat przyjechał na czerwonym. Raz tu biała się. Excuse me, I'm just curious, do you ever get in trouble for running red lights in Japan?
Um, sometimes. But they might stop you.
Okay, so it's...
They'll probably just tell you off.
Okay, so it's not like a big crime in Japan.
I haven't been done yet.
Mm-hmm.
And I run quite a few, but you probably shouldn't do it. But at your own risk.
Oh, so it's it just It's like it's like gambling, okay.
Yeah, exactly.
<laughs> Have a good one. O, tak wygląda ścieżka rowerowa, jest bardzo improwizowana, jak widzę tutaj. Gdzie teraz tu się kończy? Ale lipa. Dobra, <laughs> jak ja mam przejechać na drugą stronę? O, a tu jest zakaz jazdy rowerem. Ciekawe, czy pod tym znakiem jest jakiś wyjątek? Nie mam pojęcia, jak jechać dalej. Dobra, w pierwszy raz doszedłem do miejsca, w którym utknąłem. Dobra, to jedziemy w prawo, objedziemy tą wielką autostradę. <laughs> I co? Zrobili takie coś malutkiego i to też? Z drugiej strony nie ma dalszego przejazdu. Uff. Cholera. O niech mnie, to pierwsza ścieżka rowerowa, którą widziałem w tym mieście. Oj, spójrzcie, tam nawet jest wydzielona ścieżka rowerowa. Naprawdę rzadko się spotyka takie rzeczy w Japonii. O Jezu, stresujące jest jeżdżenie po tych głównych drogach. Czy ja jestem nieprzyzwyczajony do patrzenia przez prawe ramię? Z lewe to dość łatwo mi się wygiąć, a tutaj muszę... Te chillowe ulice są fajną alternatywą do jeżdżenia głównym ruchem, mimo że według Stravy tamta główna ulica jest najczęściej uczęszczana przez rowery. Oryginalnie na świecie domyślny był ruch lewostronny, ponieważ z prawej strony noszono broń, w razie czego można było bronić się przed napadami na trasie. Tak teraz podczas jeżdżenia na rowerze nie za bardzo ma to sens, ponieważ musisz, odwracając się, sterować lewą ręką.
ちょっと待ってろ、今見てらんないから。グランド
Chcę się jakoś przedostać na drugą stronę tej barierki, ale nie mam pojęcia, jak tam dojechać.
この
A, tam jest przejście dla pieszych. Push button to cross the street. Spójrzcie, jaka idealna trasa. Tak to już dojadę do centrum Tokio. Coś pięknego, mogę jechać sobie tutaj na górze albo tam na dole. Arigato gozaimasu. O, niech japońskie bóstwa przejmą kierownicę. O ile takie jeżdżenie wzdłuż rzeki w jakimkolwiek większym mieście na świecie jest standardem, to tutaj naprawdę widzimy, jak bardzo zaludniona jest Japonia, gdy widzimy te wszystkie autostrady wypełnione po brzegi samochodami. Każdy taki samochód, każdy mijająca nas osoba to oddzielna historia. I w państwie, które ma sto dwadzieścia pięć milionów obywateli, naprawdę daje nam do myślenia, jak bardzo nasze pojedyncze życie, pojedyncza historia jest oddalona i indywidualna spośród tych wszystkich ludzi, którzy żyją w kompletnie innej kulturze i są dość hermetyczną kulturą, która równie dobrze mogłaby być inną planetą. Nie wiedziałem, że mam takie szczęście. Cześć kot, to jak w Pokémon. Blokuje mi drogę. Spójrzcie, tutaj dla kotów mamy jakąś taką rybkę. Nie wiem, co to jest. Wygląda jak rybka. I weźmiemy... Eee, dobra, jestem ciekaw, jak to smakuje. Pora zabrać ten biały płyn i kawałek rybki dla kota. Był chudy, ale nie wyglądał na jakiegoś cierpiącego. Niektóre koty naturalnie są chude, jak na przykład mojej świętej pamięci Fredka. Neko, chcesz sobie zjeść rybkę? Ojej, biedny jesteś. Proszę, zjedz sobie. Brawo, Neko. Chciałbym ci pomóc, ale nie wiem jak. Dobra, na... E, przepraszam, kocie. Napisałem maila do organizacji, która pomaga zwierzętom i wysłałem jej zdjęcia oraz y, koordynaty. Na ich stronie jest napisane, że nie wiecie, co zrobić z kotem, to żeby zanieść ją na policję, ale on wygląda na chorą, więc to też jest niebezpieczeństwo dla mnie. Tam jest posterunek policji, może ja im powiem, bo coś nie ufam temu mailu. Ostatni post na Instagramie mają z początku dwudziestego czwartego roku. O matko, czy kiedykolwiek pojadę do miasta, żeby nie musieć rozmawiać z policją?
W Tokio, poza dużymi policyjnymi biurowcami, tak jak w Warszawie, co kilka ulic można spotkać kioski, w których dyżur pełnią pojedynczy policjanci uzbrojeni w rewolwer, mapę i telefon. Gdy wszedłem do kiosku, spodziewałem się, że ja będę znał angielski lepiej niż policjant. Jednak co mnie zaskoczyło, to to, że ja też szybciej znalazłem na papierowej mapie lokalizację kota, którą miałem zaznaczoną na mapie Google. Po kilku telefonach policjant poprosił mnie, bym wrócił do kota i porozmawiał z patrolem, który został wysłany na miejsce. Gdy tam wróciłem, inny policjant był już na miejscu z właścicielką kota. Okazało się, że kot ma około piętnastu lat, ale jest całkowicie zdrowy. Właścicielka zabrała kota, ja pogadałem z policjantem o tym, co robił w Japonii i pojechałem dalej.
Pójdziemy?
Nie.